Ciąg arytmetyczny określony jest wzorem A n równa się dwa tysiące szesnaście odjąć trzy n dla n większego równego od jeden. To, za, to jest typowe założenie dla ciągu, że n jest liczbą naturalną większą równą od jednego. Oblicz sumę wszystkich dodatnich wyrazów tego ciągu. Najpierw zobaczmy, jak ten ciąg się zachowuje. Jaki będzie wyraz pierwszy, czyli nasze A jeden. Czy jakbym za n postawił jeden, to mamy dwa tysiące szesnaście odjąć trzy razy jeden, czyli odjąć trzy. Czyli mamy dwa tysiące trzynaście. Nasze A dwa, czyli za n wstawiam dwa, czyli dwa tysiące szesnaście odjąć trzy razy dwa, czyli to jest dwa tysiące szesnaście odjąć sześć, czyli dwa tysiące dziesięć. A trzy to będzie dwa tysiące szesnaście odjąć trzy razy trzy, czyli odjąć dziewięć, czyli mamy dwa tysiące siedem. No to łatwo tutaj zauważyć, że różnica tego ciągu, czyli to, co dodajemy, co tutaj dodajemy? dwa tysiące trzynaście dodać ile, żeby dało dwa tysiące dziesięć. Dodajemy liczbę minus trzy. Różnicą naszego ciągu jest liczba minus trzy. Mamy też podany wyraz A jeden, czyli dwa tysiące trzynaście, mamy różnicę i mamy policzyć sumę wszystkich dodatnich wyrazów tego ciągu. No czyli pytanie ilu, bo my nie wiemy, ile jest tych dodatnich, to musimy to sprawdzić. Czyli najpierw sprawdźmy, kiedy wyrażenie dwa tysiące szesnaście odjąć trzy n, kiedy ono będzie dodatnie, czyli większe od zera. Czyli dwa tysiące szesnaście musiałoby być większe od trzech n. Dzielimy sobie stronami przez trzy i mamy dwa tysiące szesnaście podzielić na trzy ma być większe od n. Czyli nasze n musi być mniejsze od dwa tysiące szesnastu podzielić na trzy. Okazuje się zatem, że n ma być mniejsze od sześciuset siedemdziesięciu dwóch, bo tyle wynosi iloraz dwa tysiące szesnaście podzielić na trzy. Czyli ile jest liczb naturalnych, n należący do naturalnych dodatnich, mniejszy od sześciuset siedemdziesięciu dwóch. To są wszystkie liczby, począwszy od jeden, dwa, później trzy, później kropki, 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 aż do sześćset siedemdziesiąt jeden. Mamy tyle liczb naturalnych mniejszych od sześciuset siedemdziesięciu dwóch. Czyli nasza suma, którą będziemy liczyli, S N, to u nas to będzie S sześćset siedemdziesiąt jeden, czyli suma sześciuset siedemdziesięciu jeden początkowych wyrazów. No i teraz wzór na S N. Były dwa wzory. Jeden z nich to było A jeden dodać A N na dwa razy n i tego wzoru tutaj w tym zadaniu nie polecam. Polecam taki wzór. dwa A jeden dodać n minus jeden różnic podzielić na dwa i razy n. Dlaczego taki wzór? Ponieważ A jeden mamy już wyznaczono, wyznaczone, różnicę mamy wyznaczoną i n też znamy. Czyli u nas S sześćset siedemdziesiąt jeden, bo sumę tylu wyrazów liczymy, to się równa dwa razy A jeden to było dwa tysiące trzynaście, dodać w nawiasie n minus jeden czego? No właśnie różnic, a nasza różnica to jest minus trzy. Tylko my za n Zobaczmy, że wstawimy już za n sześćset siedemdziesiąt jeden, czyli będzie sześćset siedemdziesiąt jeden minus jeden różnic. Za różnicę wstawimy minus trzy, żebyśmy tutaj widzieli. Podzielić na dwa i razy sześćset siedemdziesiąt jeden. To się równa. dwa razy dwa tysiące trzynaście to jest cztery tysiące dwadzieścia sześć. Oj, to jakieś aktualizacje. Dodać sześćset siedemdziesiąt jeden odjąć jeden to jest sześćset siedemdziesiąt razy minus trzy. To wszystko dzielimy na dwa i razy sześćset siedemdziesiąt jeden. Dobrze, sześćset siedemdziesiąt razy trzy to jest dwa tysiące dziesięć, to jest dwa tysiące dziesięć, a mamy z minusem, czyli minus dwa tysiące dziesięć, czyli mamy cztery tysiące dwadzieścia sześć odjąć dwa tysiące dziesięć, czyli mamy dwa tysiące szesnaście, bo tyle wychodzi z różnicy po odjęciu, podzielić na dwa i razy sześćset siedemdziesiąt jeden. dwa tysiące szesnaście na dwa to się równa tysiąc osiem razy sześćset siedemdziesiąt jeden. Policzmy to. tysiąc osiem razy sześćset siedemdziesiąt jeden wychodzi sześćdziesiąt siedem, sześćset siedemdziesiąt sześć tysięcy trzysta sześćdziesiąt osiem. sześćset siedemdziesiąt sześć tysięcy trzysta sześćdziesiąt osiem, jeszcze sprawdzę, trzysta sześćdziesiąt osiem to jest nasza odpowiedź.